Cześć, witam Was w następnym moim filmiku. Zobaczcie, dzisiaj będziemy robić auto takiej oto marki niemieckiej. Słuchajcie, ale będziemy pracować we wnętrzu samochodu. Dlaczego? A dlatego mamy taki problem, że nie działa nam nawiew, a właściwie działa cały czas. Nie idzie go się po prostu w ogóle wyłączyć, więc żeby w ogóle szło jeździć, nam nie rozładował się akumulator. Na ten czas takie rozwiązanie, prawda, wyciągnięty został bezpiecznik, przez to w ogóle, bo on chodzi cały czas, nie da się go w ogóle wyłączyć, nawet wyłączamy samochód, a cały czas chodzi nadmuch. E46, BMW i tutaj podejrzanym jest opornica <clears throat> dmuchawy, tak zwany jeż przez niektórych. Także będziemy musieli się do niego dostać, w tym celu będziemy po prostu tam nurkowali i będziemy go atakować. Oczywiście, żeby tam się dostać w te czeluści BM-ki, no to musimy sobie zrobić miejsce najpierw. Ok, więc pierwszą czynnością, którą robimy, to musimy zdemontować schowek pasażera. W tym celu potrzebny nam będzie śrubokręt krzyżakowy. Mamy tutaj kilka śrubek do koła, dwie, dwie i jeszcze śrubki od dołu. Dobra, może coś uda mi się zrobić. No, trochę klamotów jest w tym schowku, ale coś mi się uda może zrobić. Krętarki. Teraz muszę zejść. Tutaj z dołu są śrubki. Tutaj kręcamy. Druga jest tutaj głębiej. Bo tam jeszcze oprócz tego, że schowek, to trzeba też wymontować takie, wiecie, osłony od dołu. Tak generalnie wszystko to wykręcamy. Teraz jeszcze są tu wkryte takie śrubki tutaj. I tutaj akurat widzę, że tej jednej nie ma. Ktoś już tutaj ją zgubił. A, tu jest jeszcze ta jedna śrubka. Dobra, najpierw wykręcę tą. O, tam jest śrubka. Czy właściwie to są wkręty? A ja mówię śrubka, to są właściwie to są wkręty. Trzeba wymontować, bo to dużo ważyć będzie ten schowek.
Jego amortyzator i tak jest już złamany, jak to w BMC. Dobrze. Okej, słuchajcie, teraz <laughs> trochę mi to urwało, ale generalnie sprawa jest taka, że jak odkryliśmy te wszystkie wkręty, to po prostu spada już sam ten schowek. To sobie zamknę. I tak, tutaj wchodzi kabelek, który idzie tutaj właśnie do oświetlenia, także to musimy wypiąć. Pyk, on nam nie będzie potrzebny. I jeszcze jest drugi kabelek tutaj. Już się, on też ściskamy i wyciągamy go. I teraz taki widok nam się oto odsłania. Także teraz musimy zdemontować te osłony. O. Okej. Tam już jest coraz bliżej jesteśmy. Ten jeszcze kabelek tutaj. Oświetlenie stóp. To też jest niepotrzebny element już nam. Jakieś wygłuszenia. No, że jeszcze w ogóle są. Nawiewy, kierunki nawiewów też demontujemy. No dobra. Już jesteśmy tutaj troszkę bliżej tego, co musimy się dostać. O, tutaj. Nie będzie lekko. Co? Stwierdziłem, że tutaj już ktoś był, nasi tu byli. Albowiem tam trzeba wykręcić takie wkręty i wszystkich nie ma tych wkrętów. No dobra, będę musiał później je czymś zastąpić. Także najpierw się do tego dobieram. Tutaj mamy system Bera, ok. Tu mamy takie, widzicie? O, tutaj mamy na przykład wkręta. Tam dalej zresztą jak zobaczycie, to tam widzicie wkręty na Torxa. Także teraz biorę Torxa i to wykręcam, no ale później to jeszcze nie wszystko, żeby zdemontować. Ja mogę podpowiedzieć, Torksik, taki zwykły, on jest, kurczę, dobrze by mieć jakiś, on troszkę za krótki, ale to jest T20. T20 i tutaj sobie podchodzimy do tych wkręcików i je wykręcamy. O, tutaj mam jeden.
A tu mam drugi na przykład. No dobra, wykręcam go, je. Potem zobaczymy, co trzeba zrobić dalej. Szkoda nagrywania. Dobra, dolny już wkręt odkręciłem. Teraz tą górę się postaram. Okay. Teraz zobaczcie, teraz tak. Bo to jest... Sobie wyjmę tego wkręcia, o takie wkręciki są. Oryginalnie. To jest mechanizm od obiegu. I teraz, żeby... Tu jest takie cięgło. Widać to? Widać. Tu mamy cięgło. I teraz że musimy te cięgło sobie zdemontować. No, to nie będzie takie lekkie. Łatwo oczywiście. Żeby to sobie po prostu odchylić i zrobić miejsce. Powiem wam, że nie mogę zdemontować tego cięgła tutaj. A, tu jest taka wtyczka. Normalnie ją pociągamy, tam nie ma żadnych zapadek. Nie mogę tego cholerstwa wyjąć. A zaraz to mi tu i tu siedzi. O, tutaj jest, tu już jest to, co my chcemy dojść. No i powinienem oczywiście wyjąć ten... A, kurczę, nie chce mi wyjść to. Dobra, może nie będę tego męczyć, żeby tyle, co sobie tutaj odsunąłem. Okej. Okay. Wtyczka. Okej. Wyjąłem. O, przepraszam, wam nie pokazałem. Słuchajcie, pokażę wam jeszcze raz. Zobaczcie, tu mamy tą wtyczkę. O, tak pokażę. Nie wiem, czy to widać. Teraz widać. Wtyka. Dobra, zaraz się dobijamy do tego ustrojstwa, które jest naszym głównym. Teraz kurczę, nie będę tego szarpał, wiecie, to jest plastik. Ściągnąłem tą wtyczkę, to mogę dojść. Tu mamy tą wtyczkę już główną. Z dołu jest taka zapadka, ściskamy sobie to palcem i demontujemy naszą wtyczkę. Ok, już to wyjęliśmy. Teraz pociągamy tutaj z tej strony i zobaczcie, kogo my tu mamy. A mamy też jakiś syf, który trzeba będzie to odkurzyć. I tu mamy naszego jeża. Tu mamy naszego jeża. Tak on wygląda. Tak sobie go oglądam. No to tak jak mówiłem, on już był tutaj, ktoś go już wymieniał, bo widzę, że to jest zamiennik, on nie jest oryginalny. Także on swoje pochodził. Ktoś go wymieniał i mało tego, nikt go nie przekręcił. W ogóle uwielbiam. W ogóle w tym samochodzie jest mnóstwo takich napraw, które ktoś wykonywał bardzo starannie. Wiecie, wykręcił, no i włożył i stwierdził, w sumie to nie muszę już przekręcać. Po co? To też w tym samochodzie jest mnóstwo, co mamy, jeżeli mieliście okazję oglądać filmy tutaj E46, jakie tu były naprawy przez specjalistów robione, no to to jest kolejny przykład w ogóle klasyki. No bo po co? Nie będę tego przekręcał. Także dobra, słuchajcie, ja teraz mówię, aha, bo tych jeżów to jest w ogóle kilka rodzajów.
Także dlatego dobrze sobie jest wyjąć i zobaczyć, jaki dokładnie mieliśmy wtyczka, wygląd, wymiary, wszystko, bo są dwa czy trzy rodzaje. Także teraz sobie tego mam na wzór i takiego będę szukał. A jak będę miał, to zaraz będziemy sobie montować i miejmy nadzieję, że to pomoże. Już to nowe ustrojstwo, takie sobie jak tamto. Także będę teraz próbował to podłączyć. Na razie oczywiście sobie... Oj. Na razie to sobie będę próbował to tak w ogóle tam włożyć tak po prostu na sztukę, załączyć przewody, no i zobaczyć, czy działa. Zanim oczywiście nie będę tego od razu wszystkiego składał na tip-top, bo to nigdy nie wiadomo. Także sobie tutaj tak jak... O, tu jest to oczywiście duża... Oczywiście te brakujące śrubki uzupełnię, jeżeli będzie wszystko ok. Także na razie pierwsze co to wkładam to tam w te czeluście BM-ki. O kurczę, będzie widać? Będzie widać. Będzie chyba widać. Tak. To no powinno chyba być. No dobra, to trzeba to przede wszystkim podłączyć. O, teraz, a teraz weszło, to jeszcze tam nie weszło. Teraz weszło, bo jak tam sobie pomacam, tak, to góra mi już doszła, a coś jest z tą dołem jeszcze. Ach, jak te zamienniki, to wszystko tak pasuje do siebie. No dobra. Na razie to podłączymy. Ok, wpiąłem wtyczkę, mam podpięty bezpiecznik. Tylko wiecie co, zanim to też tutaj to ustrojstwo od klapy też podepnę, bo nie chcę, żeby mi jakieś błędy wyskoczyły. Ok, a potem to wszystko poskręcam na gotowo. No dobra, to trzeba co, biorę kluczyki i robimy testa. Kluczyki. Włączam stacyjkę. O, radyjko się włącza, ale to radyjko jest nam niepotrzebne. Uchylimy klimatronik. O, włączył się nawiew. O, tu wieje na razie tutaj, ale chyba będzie słychać.
O, czyli wentylator działa, słuchajcie, czyli jednak to było to, jeż winny, wymieniony na nowy, szczoł od razu trafiony, zatopiony, albo raczej podniesiony z dna, nawiew działa w BMC, także kurczę, co, naprawa się udała. Wyłączam stacyjkę, nawiew nie wieje, także wszystko zrobione. Dobra, słuchajcie, nie będę wam już oczywiście tutaj was zanudzał i będę pokazywał tego wszystkiego, jak tutaj skręcać, bo po prostu wszystko robimy w kolejności odwrotnej. Jak to już żeście to odkręcili, to będziecie wiedzieli, co przykręcić. Oczywiście ja jeszcze uzupełnię to wszystko tutaj, jeżeli chodzi o te brakujące wkręciki. Najtrudniejszą rzeczą, wam powiem, jaka jest według mnie, to jest tutaj założenie tej kierownicy powietrza, którą tutaj wyjmowałem. No po prostu trzeba się pomęczyć, no nie ma innej opcji. Tych wtyczek nie da się pomylić przy składaniu, bo to jest po prostu tak przemyślane po niemiecku, że wchodzi w jeden jedyny sposób. Zresztą przy okazji oświetlenia to w ogóle nie ma znaczenia, prawda, w którą stronę byście nawet podłączyli, jakbyście się bardzo uparli. Tylko pamiętajcie, kurczę, no nie róbcie takich jaj, że coś wkładacie i zostawiacie nieprzykręcone. Także to trzeba wszystko poskręcać, złożyć jak trzeba. Jeżeli nie ma w waszym samochodzie już jakichś wkrętów, śrubek i tak dalej, poszukajcie, uzupełnijcie. Nie musi być taka sama, ale żeby trzymała, żeby to też po prostu nie skrzypiało. Co, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że posiadaczom E46 i BM, zresztą to jest taka podobna technika we innych modelach też, przyda się ten filmik. Także co, zapraszam do moich filmów, jakby co, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, pytania, komentarze, uwagi. Proszę bardzo, wszystko staram się czytać, staram się też odpowiadać na bieżąco na pytania. Dziękuję Wam i do zobaczenia. Na razie.